Witam Was, moi drodzy. W tym filmie pokażę Wam relację z budowy modelu japońskiego samolotu myśliwskiego Nakajima Ki dwadzieścia siedem firmy Hasegawa w skali jeden do siedemdziesięciu dwóch. A model jest naprawdę vintage'owy, ponieważ formy wtryskowe do tego modelu powstały w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym. Trochę informacji. Japoński samolot myśliwski Nakajima Ki dwadzieścia siedem był zaprojektowany i zbudowany w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym przez wytwórnię Nakajima Hikoki w Ota. Nakajima Ki dwadzieścia siedem to lekki, jednomiejscowy samolot myśliwski w układzie dolnopłata z zakrytą kabiną, konstrukcji półskorupowej, napędzalny silnikiem gwiazdowym ze stałym, klasycznym podwoziem o całkowicie oprofilowanych goleniach i z owiewkami na kołach. Myśliwiec ten był podstawowym samolotem, y, lotnictwa armii japońskiej końca lat trzydziestych i początku lat czterdziestych. A głównym teatrem działań tego myśliwca była Azja.
A tutaj mamy taki widok po otwarciu tego pudełka z modelem.
Tutaj macie wypraski tego modelu i pomimo tego, że ta forma wtryskowa jest z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym, te wypraski są bardzo ładnie i czysto odlane. Tu mamy instrukcję do budowy tego modelu wraz z kalkomanią i owiewką. Budowa modelu to typowa stara szkoła. Kabina, wyposażenie spartańskie, fotel, drążek, orczyk i panel sterujący. Tutaj, jak widzicie, model już jest złożony i sklejony, kadłub ze skrzydłami, z podwoziem. Tu macie wklejony silnik w części tej nosowej tego samolotu. Tutaj zmontowanie silnika razem ze śmigłem. I model tego samolotu Nakajima Ki dwadzieścia siedem jest gotowy do pomalowania. I oczywiście ja maluję pędzelkami, nie używam aerografu. I tutaj macie taką wizualizację gotowego modelu Nakajima Ki dwadzieścia siedem na tle oryginalnej ilustracji z opakowania Hasegawy. Zapraszam do oglądania tych kilku zdjęć tego gotowego modelu Nakajima Ki dwadzieścia siedem firmy Hasegawa w skali jeden do siedemdziesięciu dwóch.
Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Zapraszam do łapkowania, komentowania. Jeżeli ktoś chciałby wesprzeć ten kanał subskrypcją, to bardzo będę wdzięczny.